Nowenna przed uroczystością Matki Bożej z Góry Karmel. Dzień siódmy.
Maryjo, od samego początku, gdy pustelnicy modlili się na górze Karmel, nazywali Ciebie siostrą. Twoja obecność jest prosta, dyskretna. Zawsze mogę do Ciebie przyjść, odnaleźć Twoją bliskość. Jesteś otwarta i przystępna, gotowa przyjąć mnie ze wszystkim, gdy powierzam Ci swoją kruchość, słabość, kolejne upadki i zranienia. Jesteś siostrą, więc nigdy się to nie zmieni. Nasza więź jest trwała, wpisana w moją naturę głębiej, niż mogę to sobie wyobrazić. Jesteś rozumiejąca, przyjmująca. Przychodzę do Ciebie z każdą moją radością i każdym moim płaczem. U Ciebie szukam oparcia, gdy ogarnia mnie niepewność. Przez Ciebie proszę o światło, gdy nie widzę drogi. Ciebie proszę o pomoc, gdy potrzebuję ratunku. Maryjo, wiem, że jesteś posłana przez Boga. Przekazujesz mi Jego mądrość i Jego czułość.
Módlmy się. Boże, z Twojej dobroci otrzymaliśmy niepokalaną dziewicę Maryję za Matkę i Królową Karmelu. Spraw, abyśmy będąc na świecie jej wiernym obrazem, tak jak ona, ustawicznie rozważali Twoje słowo, jej sercem miłowali braci i pociągali ich do Chrystusa, życie za nich oddając. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, zanim Was pobłogosławię, to zachęcam każdego z Was z osobna do pisania próśb w komentarzu. Siostry karmelitanki bose, które prowadzą tę nowennę, omodlą Wasze sprawy w krakowskim klasztorze przy ulicy Łobzowskiej. Ponadto zachęcam Was również do przedłużenia sobie dzisiejszej modlitwy nowenny śpiewem litanii do Matki Bożej z Góry Karmel. Link pojawi się na końcu filmu, w opisie i w komentarzu.
Błogosławieństwo Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel niech przywróci Ci czystość serca, wspomoże w walce, uzdrowi i ratuje w niebezpieczeństwach duszy i ciała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.